Na tegoroczną aukcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy uczniowie zespołu szkół ponadpodstawowych nr 3 czwartej klasy technik pojazdów samochodowych wyremontowali Daewoo TICO. Zgodnie i bezdyskusyjnie twierdzą, że to najważniejsze TICO w Polsce. Wylicytowano go za 7800 zł. Wprawdzie autorzy projektu spodziewali się około 10 tysięcy złotych, ale przecież nie szło jedynie o pieniądze.
W całej akcji faktycznie nie chodziło o pieniądze, chodziło nam głównie o to, żeby wesprzeć jednak orkiestrę i pomóc dzieciom. Zadowoleni jesteśmy z każdej złotówki, która została wpłacona i zapłacona za to. No chociaż nie narzekalibyśmy, jakby było więcej.
W remont zaangażowało się 17 uczniów i jeden nauczyciel. Ich nazwiska wygrawerowano na okolicznościowej blaszce, która zostanie przytwierdzona do tego oryginalnego autka. Cała ta remontowa akcja świetnie wpisuje się w hasło szkoły: Doświadczenie zawodowe drogowskazem do przyszłości.
To doświadczenie zawodowe jest o tyle więcej, więcej warte niż każde inne, ponieważ ono już jest jak gdyby zdobyte na etapie szkoły. Więc rzadko kiedy zdarza się, żeby uczniowie wychodzili z takim potencjałem, z takim przygotowaniem, bo przecież, no nie okłamujmy się, to nie jest jedyny projekt, który zrobili, bo w zeszłym roku pamiętamy, równie dobrze poradzili sobie z projektem, przygotowali motocykl na licytację, który prawie 10 tysięcy było z tego, więc ja myślę, że to będzie taki impuls, oni tego na pewno nie zarzucą, oni na pewno już zresztą myślą o nowym projekcie, który będą robić, mimo że nie będą uczniami szkoły, więc to będzie procentowało.
Pomysł z remontem samochodu bardzo się wszystkim spodobał, do tego stopnia, że w planach już kolejna równie ambitna i wymagająca naprawa. Oczywiste z myślą o kolejnej aukcji WOŚP.
No już mamy na przykład jedno auto tam prawie dopięte, będziemy teraz zaczynać.
Jaka marka?
Tajemnica. Dopiero się okaże, czy się nam uda dostać, jak nie, to mamy już plan na inny samochód, więc będziemy niedługo zaczynać i będziemy jako to otwierać ten projekt w tym roku.
Oczami wyobraźni widzimy Rolls-Royce'a. To dopiero byłaby sensacyjna i gorąca licytacja na aukcji WOŚP. Na dokładkę byłby to z pewnością najważniejszy samochód nie tylko w Polsce, ale i pewnie w tej części Europy.